Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Fajny Miłcio. No i dzisiaj jest głosem odcinek i chciałbym wam pokazać trzy gry, które mogą nawet zwalczyć nudę, jak się nudzicie w domu. Więc dobrze, my już zaczynamy film i jak chcecie więcej odcinków z głosem, to zostawcie tutaj trzy łapeczki. Dobra. No to tak, pierwszą grą, którą chciałbym wam przedstawić, no to jest oczywiście Farming Simulator 14. Mi się ta gra ogólnie podoba, no trzeba tam ogólnie kosić siano itp. No. W tej grze chodzi o to, żeby no kosić siano, po prostu zbierać i w ogóle siać nasiona, no i różne takie. Dla farmerów to gra będzie na łapkę w górę, więc jak tu jest jakiś farmer, to zachęcam do zostawienia tej łapeczki. Więc dobra, kolejną grą, którą chciałbym wam przedstawić, to jest gra typu Minecraft, tylko że pod inną nazwą i jest tylko w trybie kreatywnym, czyli tą grą to będzie Kill Block. Kill Block to jest gra typu Minecraft, tam się tylko buduje, drzewa też można zrąbać, ale to jest bardziej taki tryb kreatywny, więc dużo tam nie porobicie, od razu mówię. No, ale się fajnie gra. Więc dobrze, ostatnią grą, którą chciałbym wam przedstawić, to jest Russian Car Driver, której nie pobierzecie na sklepie Play, więc ja wam dam link do tej gry. Pierwsze co będziecie musieli zainstalować aplikację Aptoide i później będziecie mogli wpisać w wyszukiwarce Aptoide Russian Car Driver, no i możecie jechać. Więc teraz na koniec filmu macie wszystkie gry, które omawiałem po kolei.